Nie. No dobra, nagrywaj już.
No nagrywam.
Cześć, dzisiaj będziemy nagrywać na dzisiejszy nawet filmik u fryzjera.
Kosmetyczki.
Temat.
Kosmetyczki. Kosmetyczki.
No, u kosmetyczki.
Fryzjera i kosmetyczki.
O Boże, jaki kitek.
<laughs>
Kit.
Hello, oczy zamykamy, ma być cudo. Jula.
Ma, zamknij. O, Patrycja miała otwarte.
Ej. Nie ma problem. Mogłabyś przestać?
Ja to czuję.
Super, ja też.
Dzięki. Dzięki. Ja to czuję.
Nie martw się, ja też.
Jezu, co ty mi robisz? A ty widzisz coś?
Czy Patrycja się boi?
Szczerze?
Zamknij. Ona już patrzy.
Nie patrz, Patrycja.
No dobra. To jeszcze nic. No nie więcej.
Znalazło coś.
Trudno.
Ja się ludzie boję.
To masz problem.
A ja?
Ej, ona mnie pierwszą maluje.
A mnie drugą. Może gorzej. Oby nie.
OMG.
Co to było?
Wytyfy. Ja cię też tak umaluję. Tylko że bardzo ładniej. Jeszcze lepiej.
Jula, ja już powiedziałam, ja nie biorę w tym filmiku udziału. Sama na to, Jula, wpadłaś, to był twój pomysł.
Ugryźć cię mogę?
Wytyfy, wytyfy, wytyfy.
Sara?
Nie.
A słyszałaś, co ci powiedziałam?
Nie.
No. A ty słyszałaś to, co powiedziałam?
Mniej więcej.
Powiedz, kiedy mam otworzyć oczy.
Dobrze. Martyna, odsuń się.
Cześć! Ej, nie na usta.
A tu błyszczyk.
Właśnie. Martyna, odsuń się, no.
To jak mam kamerować?
Będziesz kamerować.
Otworzyła.
Nie na górne usta.
No dobra.
Tylko na dole weź tą.
Bo wezmę czerwoną szminkę. A wtedy to będzie straszne.
Wytyfy.
Sara Jabłońska. To jest najlepsza kosmetyczka świata.
Szminką?
Tak, oczywiście szminką ci ja rzęsy robię. Będziesz jak Doda.
Tą taką czerwoną.
Ulala.
Wymodelować.
O Boże.
Brwi wymodelować.
Poczekaj, jeszcze nie skończyłam, potrzeba mi trochę więcej cieni.
Ja dostaję ciśnienia.
Jula, ty masz zamknięte.
Albo nie, kredka.
Ja nie mogę się zobaczyć.
Uwaga, to jest najsłynniejsza malarka, to znaczy kosmetyczka na całym świecie.
Chyba w śnie.
Masz rację, twoim.
Dzwońcie pod numer, który będzie na samym końcu.
Czym to?
Mazakiem.
O Boże.
Poczekaj.
Jezu, nie widać.
A tutaj są cienie. Wiecie co? Lewa strona jest ładniejsza od prawej.
Dla mnie żadne.
Teraz to jest lewa.
Chociaż tego nie widziałam.
Ta.
Ta.
Nie, ta Jula.
Ta.
Ta.
Ta jest lewa.
Ale z mojej strony.
A, to ta.
Martyna, opierasz się na mnie i...
Nie otwieraj oczu.
No.
Jest ładnie, nie? Nie lubię. No, no nie.
Jak na razie masz tylko rzęsy ładne. Prawie.
Ale jeszcze mnie nic nie biła.
A ty możesz tak kręcić, bo już nie mogę.
Teraz bądźmy
Pewnie, że nie.
Zrób mi różowe policzki.
cicho.
Tak, oczywiście. Potrzebne mi. Będziesz gorsza niż Kamila wtedy, kiedy udawała kleksa.
Nie, nic nie pobiję.
Ej, odsuń się.
Nie!
Au!
O Boże, jakie intensywne! Nie, nie rozmazuj tego, nie rozmazuj! Weź takie niebieskie rzęsy zrób.
Czekaj.
Nie, bo ładnie.
No i już poprawiam.
Coś mi się to nie podoba.
Ale ładnie, masz niebieskie rzęsy.
Patty, to jest zieleń.
Do 100...
O Jezu.
Do 10. Co byście mi dały?
10.
10.
2,5.
A Sarze za malunek?
10.
10.
Ale Jula, wiesz, że jeszcze nie skończyłam, prawda?
Weź tą kropkę, ona lubi Hindusów.
No.
Nie no, ciśnienie do 100%.
Jula.
Ej, kółeczko!
No jo, już.
No wiem.
Czerwone.
Masz. Za takie kółko to ja dziękuję.
<laughs> Ej, ja chcę czerwone.
Różowe.
No dobra.
Ała!
Czekaj. Nie, nie tym. Tym ona tego nie zmarzy.
No tego też nie zmarzę.
Zmarzę, zmarzę, ale na pewno, ale będą... Jezus!
Nie patrz na siebie!
Wiecie co, ja to lustro zamknę.
Ja się ubrudziłam. Nie patrz na...
Martyna, odsuń się.
Zaraz tutaj. Pokaż się! Pokaż się.
Ale nie patrz się na...
Pokaż się, pokaż się.
Zamknij. Odsuń się.
Pokaż się do kamery.
Zasuń. Ale Jula, zamknij oczy albo odwróć głowę. Bo ja chcę wziąć...
Otwórz oczy.
Dobra.
Fajnie sobie.
Jula!
Jeśli zobaczysz.
Ale Jula, ja jeszcze nie skończyłam.
Boże.
Ej, Jula, ale wiesz co zrobię?
Ta strona jest koszmarna, ta jeszcze ujdzie.
Ej, ej, nie!
Julka! Nie byłaś na pet.
No nie.
Ej! Jula!
I tutaj też nie wejdzie.
Posłuchajcie mnie!
A już jest po. Jest już wszystko od nowa.
Ej, posłuchajcie mnie!
Dobra, mniejsza.
Ej, Jula, posłuchaj mnie, musisz się odsunąć. Bo ja ci nie pomaluję z drugiej strony. Ale weź się jeszcze tak na bok. Ale obróć.
Coś jeszcze, młoda damo!
Nie, masz już być normalnie. Zamknij te oczy.
<laughs> To przeraża.
No czekaj, nie ruszaj się. No, nie ruszaj się, to są tylko te dolne. No.
Sara.
Jula!
Mam nadzieję, że tak się umalujesz na dyskotekę naszą.
Tak?
Albo do...
Zostanie centrum uwagi.
Albo do Ary.
Dobra.
Chyba na Halloween.
Ale...
No.
Jula, nie ruszaj się.
No halo, już.
Ale tu ona ma takie fajne to, a tu nie ma.
No za chwilę będzie, mnie ciągle się rusza. Machu Picchu.
Dajcie na chwilę.
Nie, Jula!
Momentu.
Jak widzicie, Sara ma bardzo...
Wyglądasz jak Frankenstein!
Ona ma bardzo... Ma umiejętności do robienia
Ej, Jula! Ej,
Makijaż.
makijażu.
Patty, ale nie sądzisz, że to jest fajne? Taki, ale na serio, taki Frankenstein fajny.
No chyba nie.
Może od razu Hulk!
<laughs> Nie, za mało zieleni i w ogóle za mało czerwieni, jeśli chciałabyś Spidermana.
Spider-Man, kurczę. Ale może Hulka. Hulka.
Hulk.
Nie, za mało zieleni.
Za mało zieleni.
Jula, no nie ruszaj się, chcę tylko dolne.
Ej, ale jest blisko już. O Boże.
Dostałaś po policzku, bo się ruszałaś. Jula!
No ale zrobię jej tym zielonym.
No zrobię jej! Jula! Tym ci nie zrobiłam. Się ciesz. Bo tego...
A chciała.
Chciałam, ale byś tego nie zmazała.
Na czole.
A co ja jej robię?
Na, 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 na.
Ty wyglądasz jak siniak.
Sara!
Ty wyglądasz jak siniak.
Ukrywaj!
Takiego.
Ej, ale fajny siniak.
Ale naprawdę.
Sara też.
Siniak. No jak masz takiego siniaka.
Jo!
<laughs> Na zdrowie.
Siebie możesz już zobaczyć w lustrze.